Dzień dobry. Dziś odcinek o powiedzeniach, które mogą człowieka skompromitować. A kto lubi się kompromitować? Nikt nie lubi. Dlatego warto zapamiętać, jak te powiedzenia brzmią i co one oznaczają. Ja Wam w tym pomogę. Ale najpierw opowiem o swojej gafie. Choć może to nie gafa, tylko bardziej niedouczenie, niewiedza. A chodzi o to, że. Gdy byłam dzieckiem, a nawet nastolatką, nie wiedziałam, co oznacza powiedzenie w marcu jak w garncu. Nie wiedziałam, nie rozumiałam. To powiedzenie wydawało mi się dziwne, bo marzec to wczesna wiosna i w marcu jest zimno najczęściej. Pada deszcz, nawet śnieg. Jest zimno. Natomiast w garncu jest gorąco, bo w nim się grzeje. Zupę. No to dlaczego w marcu jak w garncu? Skoro w marcu jest zimno, a w garncu jest gorąco. I ktoś mi w końcu powiedział, że nie chodzi o temperaturę garnca, czyli tego dużego garnka, tylko chodzi o to, że w tym garncu jest wszystko. Tam się wszystko miesza. Tak jak właśnie w zupie. Masz wszystkie warzywa, nigdy nie wiesz, na co trafisz. To tak samo jest w pogodzie w marcu. Nie wiesz, na co trafisz. Może świecić słońce, może padać deszcz, może padać śnieg. Czyli w marcu, jak w garncu. Nie wiesz na co trafisz. Teraz to rozumiem. Szkoda, że zrozumiałam to tak późno, ale lepiej późno niż później. Zgadza się? Oczywiście, że tak. Jestem przekonana, że za każdym razem, kiedy odkrywam takie ciekawostki, to mam minę jak moja koleżanka ze studiów, która na trzecim albo czwartym roku powiedziała nagle hej! Ja już rozumiem! Wołacz jest odwołania, a nie odwołu. To było piękne, piękne. Koniec dygresji. To teraz nie zasypiać gruszek w popiele. Ale najpierw chcę Was bardzo, bardzo przeprosić, bo byłam pewna, że o gruszkach już na kanale mówiłam, jednak nigdzie nie mogę tego znaleźć. Nie ma tego w żadnym odcinku o frazeologizmach. Wniosek jest taki, że o gruszkach napisałam w książce, ale na kanale o nich nie wspomniałam. A to błąd, bo na tych gruszkach można się tak wyłożyć, że szkoda gadać. Najczęściej słyszymy, że nie zasypuje się gruszek w popiele. Bo to logiczne. Popiół, gruszka, nie zasypywać, wszystko się zgadza. No właśnie, nie do końca. Bo najprawdopodobniej to powiedzenie wywodzi się z dawnego zwyczaju suszenia gruszek w gorącym popiele. Kiedy ktoś susząc gruszki zasnął, no to gruszki zamieniały się w węgiel i guzik z jedzenia. Szansa została zaprzepaszczona. I właśnie to oznacza powiedzenie, nie zasypiaj gruszek w popiele. Nie zaniedbuj spraw do załatwienia, wykorzystuj każdą nadarzającą się okazję, nie zaprzepaszczaj szansy na sukces. Zapamiętajcie to, bo bardzo często, gdy ktoś napisze w internecie, nie zasypuj gruszek w popiele, znajdzie się czujny obserwator, który wytknie błąd. Po co wam taki stres? Po co macie się stresować? Stres jest zły. Kończ, baść, wstydu, oszczędź! To jest cytat z potopu. Tak powiedział Kmicic do Wołodyjowskiego, kiedy już nie miał ochoty się z nim pojedynkować. Rety, chyba pierwszy raz będę omawiać lekturę na tym kanale. Wiekopomna chwila! Kmicic tak powiedział, bo uznał, że Wołodyjowski z nim pogrywa, bawi się nim, upokarza go. I miał tego serdecznie dosyć. Dlatego powiedział ,,Kończ waść wstydu mnie oszczędź", czyli w ten sposób Kmicic uznał wyższość Wołodyjowskiego. Jednak część osób twierdzi, że było zupełnie odwrotnie, że Kmicic powiedział Kończ waść wstydu sobie oszczędź, bo ja jestem najlepszy i zaraz Cię zmiotę z powierzchni ziemi, tylko krasnalu, ty. Ale nie! Kmicic chciał oszczędzić wstydu sobie. Bo mu się głupio zrobiło. Dlatego kończ waść wstydu oszczędź możemy powiedzieć wtedy, kiedy czujemy, że za chwilę poniesiemy klęskę, kiedy jest nam wstyd i już chcemy to zakończyć. Zaś wtedy, kiedy mamy przewagę, kiedy my z kimś pogrywamy, to nie możemy powiedzieć kończ waść wstydu oszczęć. Kolejne zagadnienie jest niezwykle patriotyczne. Polacy nie gęsi, iż swój język mają. Ja też byłam przekonana, że Rej chce wszystkim dookoła udowodnić, że Polacy nie są gęśmi czy też gęsiami. Obie formy są poprawne. Nie rozumiałam tylko, dlaczego wybrał gęsi. Dlaczego akurat gęsi? Jednak akceptowałam to. Ktoś mi w końcu powiedział, Paulina, tu nie chodzi o rzeczownik gęsi. Tu nie chodzi o gęsi ptaki. Tu nie chodzi o rzeczownik. Tu chodzi o przymiotnik, gęsi język. Jaki język? Gęsi. Polacy mają swój polski język, a nie gęsi język. Tym bardziej, że prawdopodobnie wtedy łacinę nazywano gęsim językiem. Pomyślałam, teraz ma to sens! Teraz ma to sens! Tyle, że kiedy przygotowywałam ten odcinek, trafiłam na stronę, na której znalazłam jeszcze jedną teorię. Ta teoria mówi o tym, że jednak rzeczownik, że te gęsi to rzeczownik. Tyle, że. Gęsi to Czesi. Bo prawdopodobnie w tamtym czasie zapożyczaliśmy z czeskiego tak jak dziś z angielskiego i być może w ten sposób rej chciał powiedzieć halo, halo. Mili Państwo, mamy swój polski język. Po co nam czeski? Co więcej, przeczytałam na różnych stronach, że gęś po czesku to chus. A to może być nawiązanie do Jana Husa, czeskiego bohatera narodowego. Wydaje mi się, że dziś my już tego nie rozstrzygniemy, że nie dowiemy się, o co chodziło rajowi. Ale ważne jest to, byśmy znali te wszystkie teorie. Jeśli czujecie, że tam jest rzeczownik, idźcie tą drogą, tylko byłoby dobrze, gdybyście potrafili to uzasadnić. Jeśli zaś czujecie, że tam jest przymiotnik, idźcie tą drogą, tylko byłoby dobrze. Gdybyście potrafili to uzasadnić. Wtedy nikt was nie zaskoczy, nikt was nie zagnie. I elegancko. I ostatnie powiedzenie: bez pracy nie ma kołaczy. Kiedyś moja koleżanka napisała mi w wiadomości to zdanie, po czym zapytała Paulina, ale czym właściwie jest kołacz? A ja odpisałam: Nie wiem. Sprawdziłam i odpowiedź jest banalna. Chodzi o rodzaj pieczywa. Czyli bez pracy, bez wysiłku nie ma rarytasów, nie ma sukcesów. Żeby coś osiągnąć, trzeba na to zapracować. No pain, no gain. Jasna sprawa. Ale z tym kołaczem to odwaliłam. Manianę. Polonistka? Żeby tego nie wiedzieć? Wstyd. Dobra, a skoro mowa o wysiłku i nagrodzie, to mam dla was i wysiłek, i nagrodę. Tylko nie chodzi o pieczywo. Chodzi o orzeszki. Tak się składa, że marka Niknax zorganizowała konkurs. Orzesz konkurs. Tylko teraz tak. Ewidentnie cząstka orzesz nawiązuje do pisowni słowa orzeszki. Bo wykrzyknienie Orzesz! Zapisujemy jak. Jak zapisujemy? Tak. Niech was ta podobna warstwa brzmieniowa nie zmyli. Niech was nie zmyli. Wróćmy do konkursu. Konkurs bardzo pasuje do Mówiąc Inaczej. I do Mówiąc I do Inaczej. Bo chodzi o to, że trzeba kupić paczkę orzeszków, a następnie wymyślić chrupiące powiedzonko. Czyli dla Was to żaden problem. Żaden. Bo jesteście mądrzy. Taka prawda. Co można wygrać? Nagroda główna to 5 voucherów, czy też voucherów. Podróżnych o wartości 5000 zł, zaś w ramach nagrody dodatkowej aż 100 osób otrzyma 200 zł w gotówce. Pomyślcie, pobawcie się tym konkursem. Możecie ze znajomymi, możecie samodzielnie, jak chcecie. Szczegóły konkursu, regulamin, terminy i tak znajdziecie pod tym linkiem. Link ten znajduje się też w opisie pod filmem. To teraz suchar. Bardzo często mi go podsyłaliście, ale jakoś nigdy nie znalazł się w programie. Nie wiem dlaczego. Czas to zmienić, proszę bardzo. Jaka jest ulubiona czekolada polonisty? Oczywiście orzeszkowa.